Otwieram drugą uroczystą sesję czwartej kadencji Młodzieżowej Rady Miejskiej w Obornikach Śląskich. W tym roku obchodzimy dziesięciolecie współpracy pomiędzy naszymi gminami, więc nadszedł czas, abyśmy, aby młodzież zacieśniła współpracę i wymieniła się doświadczeniami, które posiada, bowiem obydwie rady mają czym się chwalić, a nasza rada już w tym roku obchodzi osiem lat swojego istnienia, czyli za dwa lata my będziemy mieć swoje dziesięciolecie i będziemy prezentować dziesięć lat działalności, tak jak w tym roku Stowarzyszeniu Uniwersytetu Trzeciego Wieku Atena. A jest się czym chwalić, bo uczestniczymy w wielu przedsięwzięciach, jak projekty międzynarodowe na Filipinach, czy w Nowym Gierałtowie oraz wyjazdy do Danii. Mamy swojego przedstawiciela w Młodzieżowym Sejmiku Województwa Dolnośląskiego.
Tak jak pierwsze moje spotkanie, gdzie mieliśmy tutaj z Młodzieżową Radą u mnie w gabinecie, szukaliście przestrzeni do rozbudowania naszej codzienności tutaj w życiu gminy. Myślę, że po takich spotkaniach roboczych znajdziecie tą przestrzeń, która będzie się skupiała między współpracą z Rehau a z Obornikami Śląskimi i niewątpliwie pobudzicie tą działalność, bo wierzę z aktywności zarządu i Młodzieżowej Rady, że macie pomysły, tylko trzeba znaleźć to finansowanie, a niewątpliwie, niewątpliwie następnym rozdaniu środków unijnych, tych miękkich środków na tego typu działalność będzie sporo i to w zasadzie można powiedzieć, że w sto procent finans-, sto procent finansowania, czyli nie potrzeba wkładu własnego.
Witam Państwa bardzo serdecznie z Placu Targowego, gdzie za moimi plecami na ogromnej scenie trwają już ostatnie przygotowania do tegorocznych ósmych Dni Obornik Śląskich. Organizatorzy zapewnili dzisiaj nie tylko dobrą pogodę, ale naprawdę masę atrakcji, których nie mogę Państwu powiedzieć z pamięci, natomiast będziemy tam z naszą kamerą i zapraszam do obejrzenia naszej relacji.
Klucz jest to symbol, który ma trochę wiele znaczeń, powiem tak. Każdy z nas wie, że klucz przede wszystkim otwiera zamki. Kolejne elementy to wiemy, każdy z nas jeździ samochodem, trzeba go naprawiać, ale jeszcze jest tak zwane słowo klucz sukcesu. I myślę, że jeżeli przekażę ten klucz, to będzie klucz sukcesu pomysłów na to, żeby współpracować nie tylko w podpisaniu partnerstwa z Rehau, ale też wiele inicjatyw, które przysłuży się społeczności Obornik Śląskich, a przede wszystkim młodzieży. Bo was prze-, przede wszystkim Na przyszłość, na kolejne lata budujemy swoją wiarę, że przejmiecie od nas zarówno samorząd, władzę i będziecie dobrze tym miastem zarządzać. Dlatego przekazuję Pani Agnieszko kluczyk na dzisiejszy dzień. Proszę rządzić.
I tu publiczność, niesymboliczne brawa. Tak, oczywiście. Przemówi teraz pewnie Młodzieżowa Rada Powiatu z wdzięcznością i radością oczywiście. Fu, Boże, miejska, co ja mówię.
Działa? Tak.
Działa, działa.
Bardzo serdecznie dziękuję panu burmistrzowi za przekazanie nam klucza, za to, że możemy tutaj stać i e, otwierać Dni Obornik Śląskich.
Uśmiechajcie się, bo to będą bardzo wiekopomne zdjęcia na Facebookach, Twitterach, naszych klasach, różnych innych tam wymysłach. To teraz jeszcze tak, rączkami pomachajcie bardzo proszę do tych obiektywów. Macie dwie końcówki. Tak, tak jest.
Für mich, Rio Rita, bist du Granada, schönste Senorita. Für dich, Rio Rita, in meiner Serenade jede Nacht. Und ich will dir singen, um dein Herz zu erringen. Für mich, Rio Rita, kommt gar kein anderes Mädel in Betracht. Für mich, Rio Rita, bist du Granada, schönste Senorita. Für dich, Rio Rita, in meiner Serenade jede Nacht. Und ich will dir singen, um dein Herz zu erringen. Für mich, Rio Rita, kommt gar kein anderes Mädel in Betracht. Für mich, Rio Rita, für dich, Rio Rita, für mich, Rio Rita, für dich, Rio Rita.
Prosimy pana burmistrza Sławomira Błażewskiego, pana przewodniczącego Rady Miejskiej, pana Cymermana oraz przedstawicieli najmłodszego pokolenia mieszkańców gminy Oborniki Śląskie, panią, panią Martynkę. Prosimy o oficjalne otwarcie parku. Burmistrz tylko jedną trzecią wstęgi może przeciąć.
No i otwarcia obiektu dokona mieszkaniec najmłodszy Obornik Śląskich. Wszyscy prosimy, park jest już otwarty, możemy z niego korzystać.
Naszym gościem jest burmistrz miasta i gminy Oborniki Śląskie. Panie burmistrzu, mam takie pytanie, skąd wziął się pomysł na rewitalizację parku?
Od samego początku, w momencie kiedy zostałem burmistrzem, widziałem tą przestrzeń jako taką niezagospodarowaną, żeby wrócić do czasów świetności uzdrowiska, bo niewątpliwie te sanatoria, które tu istniały, leczyły nie tylko dzieci, ale i dorosłych. Ta przestrzeń wtedy całkowicie inaczej wyglądała i chcą ją po prostu otworzyć z powrotem. Tak jak było zapowiadane, Oborniki Śląskie to są zielone płuca Wrocławia, a miasto jest jednym wielkim, pięknym ogrodem i chcemy tą świetność tego ogrodu pięknego z nasadzeniami, z kwiatami przywrócić.
To jeszcze nie koniec inwestycji, jeszcze ma pan ambitne plany.
To jest pierwszy krok. Drugi krok w tym roku zostanie wykonana jeszcze, odbudowana w zasadzie, można powiedzieć, ulica Kasztanowa. Piękna promenada, która służyła kiedyś tutaj, kiedy w mieście był założyciel, czyli rodzina Schaubertów.
Szanowni Państwo, otwieram czterdziestą siódmą sesję Rady Miejskiej w Obornikach Śląskich. Sesję uroczystą związaną z naszymi dniami naszej miejscowości. Witam bardzo serdecznie przybyłych gości na dzisiejszą uroczystą sesję. Przede wszystkim bardzo gorąco witam wszystkich wyróżnionych medalem okolicznościowym oraz tytułem Honorowy Obywatel. Dając wyraz szczególnej wdzięczności za wieloletnią działalność na rzecz aktywizowania seniorów z terenu gminy Oborniki Śląskie, Rada Miejska w Obornikach Śląskich nadaje medal w uznaniu zasług Stowarzyszeniu Uniwersytetu Trzeciego Wieku Atena. Wykonanie uchwały powierzyło, powierza się burmistrzowi Obornik Śląskich. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Gratuluję Pani Prezes.
Dziękuję. Jeszcze może, może ja przekażę. To jest dla miasta, dla pana burmistrza i Rady Miejskiej. Mały prezencik.
Dziękuję bardzo.
Ja się, ja się, ja się jedną To ja pani to podaruję.
Pani Przewodnicząca ma trzy od pana już. To jest dla pana.
Z uroczystej sesji Rady Miejskiej przenosimy się z powrotem pod główną scenę, gdzie rozpoczyna się część artystyczna, w której wystąpią między innymi The Ghost, Jary grają A C D C, Kein Plan z zaprzyjaźnionego miasta Rehau, Notomyk oraz Gwiazda Wieczoru Blade Loki.
She just
Za nami występ polskiego A C D C, a także niemieckiego zespołu Kein Plan z zaprzyjaźnionego miasta Rehau, a przed nami kolejny polski zespół, obornicki zespół Notomyk.
Shot the sheriff, 'cause I did not shoot the deputy. Oh Lord, I shot the sheriff, 'cause I did not shoot the deputy. Oh Lord, Sheriff Thomas always hated me. Thought I know every time that random I see, he said, kill it before it grows. He said, kill it before it grows on the damn road. Oh Lord, I shot the sheriff, 'cause I did not shoot the deputy. Oh Lord, I shot the sheriff, 'Cause I did not simply did. Sheriff Thomas always hated me. Forward and I know every time that blind devil I seen it, he said, kill it before it grows. He said, kill it before it grows. I'm a damn road.
Obornicki zespół Notomyk rozgrzał y, publiczność do czerwoności, tak więc nie pozostaje mi nic innego, jak tylko zaprosić Państwa na deser, a deserem dzisiejszym jest zespół Bladeloki. Sami posłuchajcie, jak śpiewają.
Potem obejmuje go, odpływamy w dal. Nie dochodzi obcy głos, wolno płynie czas. Odpływamy w oczach gwiazd. Mały ludzi w oczach.